7 maja 2020 roku, czwartek. Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Jeśli ktoś zwrócił uwagę na licznik, który jest tutaj widoczny, już wie, że dzisiejszy flash będzie dotyczył bitcoina, będzie dotyczył zbliżającego się połówkowania, halving. A jak to mój kolega mówi, połówka jest dobra na dwóch, kiedy <laughs> jeden jest bardzo bierny. <laughs> Anyway, 4 dni, 15 godzin, czyli zeszliśmy już poniżej 5 dni, w okolicach 12 maja, w okolicach godzin porannych, jeśli chodzi o nasz czas. Na czym to połówkowanie będzie polegało? W chwili obecnej, znaczy cały czas jakby blok, jeśli chodzi o Bitcoina, to jest mniej więcej 10 minut, a wynagrodzenie poza tym, co jest z transakcji, to jest 12,5 bitcoina, a w ramach połówkowania już od 12 maja w ramach godzin porannych, kiedy nastąpi to połówkowanie, wynagrodzenie w ramach bloku będzie tylko 6,25, stąd halving. Zadanie domowe, zanim przejdziemy do wykresu, tak, bo ja wiem, że mnóstwo osób jest zainteresowanych krypto tylko i wyłącznie z perspektywy tego, co miało miejsce jakiś czas temu i dojazdu ceny bitcoina bardzo szybko do 20 tysięcy. Wszyscy chcieliby bardzo szybko, żebyśmy byli na 200 tysiącach i najlepiej już teraz przed połówkowaniem w ciągu 5 dni. Ja wiem. Natomiast no, tym osobom będzie niestety najciężej. A dlaczego mówię, że najciężej? Może się okazać kupuj plotki, sprzedawaj fakty, jeśli chodzi o najbliższe połówkowanie. Do czego zmierzam? Ano zmierzam do kwestii tego, że mimo zmniejszenia się podaży, jeśli chodzi o wynagrodzenie w bloku, to i tak dalej będzie 6,25 co 10 minut, tak? Czyli to będzie w okolicach dobrze, w okolicach ponad 36 bitcoinów na godzinę, tak? Razy 20, zróbcie sobie, do czego zmierzam, do czego te wyliczenia mają zmierzać. Jako pierwsze zadanie domowe zróbcie sobie wyliczenie na temat dziennego zapotrzebowania na podaż, która będzie miała miejsce tylko z bieżącego kopania w cudzysłowie bloków, tak? I odpowiedzcie, spróbujcie znaleźć odpowiedź, czy nie będzie to zbyt duża podaż jeszcze na ten moment, żeby wyprowadzić bitcoina na znacznie wyższe poziomy. Być może następna w roku 2024 to będzie, kiedy zejdziemy na 3,125, tak?
Tam będzie znacznie mniejsza podaż. Być może w jakiś sposób ten okres między 2020 a 2024 dla fanów blockchaina, dla fanów krypto, dla fanów tych wszystkich nowych technologii, to może będzie czas do tego, żeby wykorzystać w jakiś sposób i spróbować zdobyć jeszcze więcej wiedzy. Ale tak jak mówię, to jest zadanie domowe dla Was. My dzisiaj na temat wykresu Bitcoina właśnie z perspektywy połówkowania. Jest hype bez dwóch zdań. No więc o co chodzi? Generalnie rzecz biorąc, oczywiście wiemy o kwestii monstrualnego spadku, kiedy wszystko tak naprawdę spadało. Ok? Od tego momentu, kiedy Bitcoin zaliczył okolice 4000, udało nam się stówkę zrobić do góry w procentach. Ok? I z perspektywy wykresu tygodniowego, bo od tego sobie zaczniemy, zbliżamy się do bardzo interesującego miejsca i według mnie na ten moment nie powinno nikogo dziwić odrzucenie w zeszłym tygodniu w nawiązaniu do świecy mocnej i złamania tej świecy Powerful Candle. O tym rozmawialiśmy wczoraj podczas spotkania na żywo. O tym jest jeden z fleszy edukacyjnych, o tym będzie jeden z następnych fleszy edukacyjnych, próbując dopowiedzieć pewne rzeczy, bo w dniu wczorajszym było sporo, podczas spotkania live sporo osób, które nawet nie wiedziały o kanale Forex Clubu na YouTubie. Dziwne rzeczy. Anyway, dopóki jesteśmy tak naprawdę pod tym górnym swingiem, czyli między 10 tysięcy a 10 500, to nie ma co liczyć na wyższe poziomy. I teraz to, o czym wspomniałem przed chwilą z perspektywy ewentualnie kupuj plotki, sprzedawaj fakty, będzie miało spore znaczenie, jak zejdziemy sobie na wykres związany z nawet dzienny wykres. Czyli wiemy, że góra to jest 10 tysięcy, 10 500 i tam trzeba na tygodniowym zamknąć się najlepiej 2 tygodnie z rzędu. Okay? Zostało 5 dni. A na dziennym ostatnie miejsce słabości mamy w okolicach 8000. Ok? Ostatnie miejsce słabości. Plus potencjalna strefa popytowa w okolicach 7800. W związku z tym, próbując wykorzystać najbliższe 5 dni w ramach ewentualnie możliwej, w cudzysłowie, pompki, tak, na Bitcoinie, takiego hype'a, Jeśli zobaczylibyśmy spike w dół w okolice 8000 i później próba wzrostu w kierunku 10 tysięcy byłaby możliwa. Ok? Jest jeszcze, to jest taki bardzo, to jest scenariusz numer jeden, który jest tak, powiedzmy sobie szczerze, w przeciągu 5 dni, żeby to się wszystko zdarzyło, tak? Czyli żebyśmy spadli dobrze ponad 10% i zyskali z 20%. To w dalszym ciągu jest krypto i to wszystko w ciągu 5 dni może się zdarzyć, tak? Ale to jest taki scenariusz, gdzie tutaj powiedziałbym sobie w ujęciu procentowym jest to powiedzmy sobie 35% szans, 65%, że to się teraz nie wydarzy, tak? Natomiast dlaczego o tym mówię? Bo jeśli my pójdziemy sobie straight, czyli od razu stąd zaatakujemy 10 tysięcy, 10 500 w ramach najbliższych 5 dni i nie uda nam się tych poziomów przebić, dokonać 2 tygodnie z rzędu zamknięcia powyżej tych poziomów, to to może być kwestia tego, o czym wspominałem, kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Stąd możemy zobaczyć cofnięcie właśnie w ramach poziomów zbliżonych do 8000, 7800. I to ostatnie miejsce słabości, okay, ono jak widzicie nie było testowane. W związku z czym być może te poziomy zakupowe, okazja nadarzy się dopiero po połówkowaniu, kiedy ewentualnie nastąpiłoby cofnięcie. Okay? To, czego kupujący nie chcą, to, czego kupujący powinni uniknąć za wszelką cenę, to doprowadzenia do zamknięcia na wykresie dziennym właśnie pod poziomami 7800, no powiedzmy sobie 7500, kwestia tutaj tego poprzedniego over-under. W związku z tym, z perspektywy kupujących, to jest bardzo istotna strefa popytowa z perspektywy średniego terminu. Ja bardzo często powtarzałem, że generalnie rzecz biorąc nie mam problemu z shortowaniem, nie wiem, Ether, EOS. Mam problem z shortowaniem Bitcoina. Natomiast jeśli są tutaj niedźwiedzie, które twierdzą, że Bitcoin straci na wartości, to właśnie wspomniana przeze mnie strefa 10 tysięcy, 10 500 jest do obserwacji, ewentualnie z perspektywy próby zrealizowania tego scenariusza kupuj plotki, sprzedawaj fakty, jeśli chodzi o połówkowanie na Bitcoinie. Według mnie średni, długi termin, chyba jestem jednym z największych byków dookoła, jeśli chodzi o Bitcoina. Natomiast gdzieś tam z perspektywy samego wykresu jakby widzę i tego, o czym mówiliśmy na początku, jakie jest wynagrodzenie w bloku, i że ta podaż dalej ma szansę być aktywna, no widzę te zagrożenia w krótkim terminie. Także jeśli ktoś się nastawia na przepotężne wzrosty na Bitcoinie w krótkim terminie, ja nie mówię, że one nie będą miały miejsca. To, co chciałbym powiedzieć tym osobom, to żeby wylały sobie odrobinę kubeł zimnej wody na głowę, spojrzały realnie, tak? Gdzie mogą czyhać zagrożenia? Bo dopiero wyjście, tak jak mówię, powyżej 10,5 tysiąca, utrzymanie tych poziomów, mamy szansę na wzrosty w kierunku 14 i 20. Ale kwestia utrzymania 10,5 przez kupujących. Przy tej podaży, czy to będzie możliwe w średnim terminie? Myślę, że najbliższa przyszłość nam pokaże. Podsumowując dzisiejsze spotkanie, 8 7800 od strony kupującej, 10 10 500 od strony sprzedającej. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.